Nowy rok i nowy bobiersa.
Choć wydawać by się mogło, że bobry preferują sporty wodne, ich ulubioną dyscypliną pozostaje saneczkarstwo.
Czy debiutującemu self-publisherowi wypada prosić i pytać o patronat nad książką? Zasadniczo, jeżeli jesteś self-publisherem, to musisz ogarniać wszystko, więc jeżeli chodzi o patronat medialny, nie tylko wypada pytać o ten patronat medialny, ale wręcz trzeba, to leży w twoim interesie, żeby jak najwięcej mediów zainteresowało się twoją książką. Jeżeli o to chodzi, gdzie pytać właściwie o ten patronat, polecam serdecznie zgłaszać się do redakcji najróżniejszych portali internetowych, zinów, czasopism, mediów, czy radia, czy telewizję. Pisz po prostu do redakcji danego portalu, danego medium z zapytaniem o patronat medialny, z zapytaniem o patronat tak zwany barterowy, czyli ty wysyłasz książki, oni robią jakąś recenzję. Jednocześnie możesz być zaskoczony tym, jak łatwo zdobyć ten patronat medialny, dlatego że niejednokrotnie widzę self-publisherów, którzy mają w patronacie duże rozgłośnie radiowe o zasięgu wojewódzkim, a nawet ogólnopolskim. Niejednokrotnie można dostać się do dużych mediów, wystarczy do nich po prostu napisać. Jaki gatunek literacki obecnie przeżywa swój renesans? Jeżeli chodzi o renesans, czyli sytuację, w której wcześniej była posłucha, a teraz jest wielki rozkwit, to powiedziałbym, że renesans przeżywa horror, dlatego że przed Arturem Urbanowiczem horror w Polsce praktycznie nie istniał, a teraz po Arturze Urbanowiczu horror w Polsce zaczyna znowu istnieć. Aczkolwiek jeżeli chodzi o taką stricte, można powiedzieć, śmietankę popularną, to co się najlepiej sprzedaje, to ostatnio bardzo dobrze Marcin Meller to podsumował, że to co obecnie jest yy, popem literackim, to będzie thriller, kryminał i obyczaj łamane erotyk. I to są trzy łamane cztery gatunki, które najlepiej sprzedają się obecnie na polskim rynku. Całkiem nieźle sprzedaje się również poradnik, bardzo dobrze sprzedają się obecnie biografie. Mm, niestety w bardzo dużym odwrocie jest nie tylko fantastyka, ale i fantastyka młodzieżowa. Jest z nią, obserwuję, coraz gorzej, więc dla fanów fantastyki to mogą się okazać trudne czasy. Jeżeli twoja powieść nie zakłada od razu elfów, krasnoludów i tym podobne, a jedynie jakieś akcenty magiczne, to polecam serdecznie iść bardziej w realizm magiczny, obyczaj z elementami magicznymi, obyczaj z elementami fantastycznymi, kryminał z elementami fantastycznymi, żeby ubrać to w jakiś inny gatunek, niekoniecznie czysto fantastyczny. Czy uważasz, że debiutujący pisarz powinien prowadzić kanał na YouTube, w którym opowiadałby o swojej książce lub innych tematach okołoksiążkowych i czy byłaby to dobra reklama dla niego jako autora, czy nie? YouTube jest dość niezagospodarowaną przestrzenią, co możesz zobaczyć no chociażby po mnie, że praktycznie nie mam konkurencji na tym YouTubie. Duży problem jest z taką dynamiką tych materiałów. Ja bardzo często, kiedy wchodzę na kanały YouTube związane z pisarzami, to wyglądają one mniej więcej tak.
Dzień dobry, kochani. Jestem Krzyś i piszę książki. I dzisiaj pokażę wam, jak napisać bestseller. Co prawda sam jeszcze książki żadnej nie ukończyłem, ale wiem, jak to się robi. Bardzo fajną robotę robią za granicą e, youtuberzy, którzy zajmują się na przykład recenzowaniem seriali. Na zasadzie gościu jest, jest pisarzem i on recenzuje na przykład seriale Netflixa, e, se, filmy e, i recenzuje, dlaczego te filmy mogą się podobać. Sam swojego czasu kiedyś o tym myślałem, może kiedyś do tego wrócę, ale to jest taki fajny hint. Jeżeli chodzi o to, co na pewno poleciłbym początkującemu twórcy, to prowadzenie Facebooka i Instagrama, aczkolwiek po pierwsze nie polecam promować się zanim mm, nie będziesz mieć gdzieś tam ukończonej tej książki, bo widzę strasznie, strasznie dużo e, domorosłych autorów, którzy promują swoją twórczość, pomimo że jest w totalnych powijakach i więcej czasu poświęcają oni na zarządzanie fanpage'em niż pisanie de facto, a dodatkowo jeżeli będziesz mieć już chociaż ukończoną książkę albo umowę wydawniczą, no to wtedy o wiele łatwiej jest promować swoją książkę, dlatego że już masz jakiś materiał źródłowy, wokół którego jesteś w stanie mówić na ten temat. Bez tej książki może być dość mgliście, no bo wtedy skupiasz się na jakichś różnych tutorialach, jak się czujesz i w ogóle, ale nikogo to nie interesuje w internecie. Co najlepiej mówić na spotkaniu autorskim, kiedy debiutujesz? To jest tak, słuchaj, jak byłem na przykład pod prysznicem i zastanawiałem się nad książką, którą powinienem napisać, to spojrzałem na wylot wody z tego prysznica i zobaczyłem sześć dziurek, przez które ucieka woda. I pomyślałem wtedy sobie, to mogłyby być planety. To jest przykład anegdotki, którą jesteś w stanie opowiadać na spotkaniach autorskich, bo de facto ludzie, kiedy przychodzą na spotkania autorskie, chcą usłyszeć anegdotki na twój temat. Chcą się dowiedzieć, kim jesteś, co robisz, czym się zajmujesz, jak wychodziło ci pisanie tej książki, jakie były problemy z pisaniem tej książki, jakie były perturbacje po drodze. Więc to wszystko będzie interesować ludzi. Bardzo ważne, żeby nie grać wstydliwej Kasi, która będzie teraz siedzieć i mówić, a ja, bo ja nie wiem, ja tak to mi wyszło i po prostu ma ta książkę, bierz ta, aha, aha, aha. Druga sprawa, nie bądź dupkiem. Bardzo często spotykam autorów, zwłaszcza tych początkujących, którzy są piekielnie przeświadczeni o swojej wartości i zaczynają być snobistyczni. Więc jeżeli zamierzasz iść do biblioteki, ho, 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 co to ja no, napisałem książkę, no niby nie ma ideałów, a jednak, no proszę, jest książka. Tego też nie polecam. Czy jest jakiś maksimum postaci w książce? Pytam, bo słyszałam, że w pierwszej powieści powinna być mała ilość bohaterów, ale ile to mało. Z drugiej strony, ile potrzeba postaci, żeby czytelnik nie miał możliwości ogarnąć, zapamiętać ich wszystkich. Wiesz co? To nie do końca zależy od tego, ile tych postaci stworzysz, tylko jak wiele szczegółów poświęcisz każdej postaci. Przykładowo, jeżeli mamy Alibabę i czterdziestu rozbójników, to my de facto kojarzymy yy, herszta rozbójników i jednego rozbójnika, który jest personifikacją tych czterdziestu.
I czy ich by było czterdziestu, dwudziestu, trzydziestu pięciu, nie ma dla nas żadnego znaczenia. Bardzo podobna sytuacja jest z krasnoludami w książce Hobbit, bo w momencie, kiedy Gandalf nam ich przedstawia, Bimbor, Bofur, Bombur, Bambur, Bembur, no to my de facto nie przywiązujemy szczególnej wagi do tego, kto jest kto. Trochę tam wiedzieliśmy o Thorinie, Dębowej Tarczy, ale de facto w książce tam wiele tego opisanego nie ma. Więc wszystko zależy od tego, jak bardzo chcesz, żeby czytelnik zżył się z twoimi postaciami. Czy chcesz, żeby on każdą postać znał z imienia i nazwiska, czy chcesz, żeby po prostu to była postać, która była, poszła i, i, i siema, nie? Dan Abnett bardzo fajnie to robi w swoich książkach, w momencie, kiedy Dan Abnett opisuje takie, można powiedzieć, wojny frontowe i on na początku na przykład sceny opisuje młodego chłopaka, który przyjechał na front, opowiada, że jego pierwsza misja, że się boi i w ogóle, ale napisał już list do dziewczyny i w ogóle, a pod koniec sceny zabija tego chłopaka. I to jest taka fajna klamerka, w której jesteśmy w stanie zainteresować się już gościem, zdobyć, poznać go troszeczkę, a jednocześnie w tym momencie, kiedy on ginie, strata staje się taka mocna, dotkliwa, bo już poznaliśmy tego bohatera. Jeżeli jesteś w stanie ogarnąć, rozpisać sobie konkretnie i ogarnąć e, czterech bohaterów, to rób czterech bohaterów. Jeżeli czujesz, że ogarniesz sześciu, siedmiu, no to rób sześciu, siedmiu. E, problem zaczyna się najczęściej na dialogu, bo dialog więcej jak trzech osób robi się w powieści często kłopotliwy. Jednocześnie im charakterystyczniejszy bohater, tym łatwiej będzie ci wprowadzić ich całą plejadę. Co sądzisz o tym, aby najpierw napisać całą sagę, a dopiero potem iść z nią do wydawcy? Zależy od gatunku, zależy od doświadczenia autora, zależy od marki, od bardzo wielu czynników. Przykładowo, jeżeli to jest y, obyczaj, erotyk, thriller, kryminał, polecam od pierwszej części puścić, bo w tym momencie możesz powiedzieć, książka kończy się tu i tu. Ja tak zrobię, robię na przykład z Camgirl. Książka kończy się tu i tu i z Liceum Ogólnomagicznym też. Książka kończy się tu i tu. Możemy zakończyć na pierwszej części. Jak chcecie dalszą, to pójdziemy tym tropem albo tym tropem. Jak chcecie y, od razu, żebyśmy robili z tego dylogię, no to możemy tym tropem pójść którymś. Więc do, zostawiasz takie rozgałęzienia. Jak się sprzeda, to ok, jak się nie sprzeda, to trudno. I w ten sposób wydawca ma pewne pole do manewru. Tyle, że jednocześnie, jeżeli to pisze do nich ja, Krzysiek Piersa, gość, który mówi, że ma wydane parę książek, nie? I on, to oni wiedzą, aha, napisał cztery, pięć, no to szóstą też w miarę szybko napisze. To buduje pewne zaufanie. A jeżeli pisze debiutant dziewiętnastoletni, który mówi, to jest moja książka fantastyczna, którą pisałem cztery lata, ale za rok mogę wam dać yy, drugą część, no to tak nie, niepewnie podchodzą do tego, no bo no, nie ufają po prostu, a masz wywalić na to piętnaście dwadzieścia tysięcy złotych. Ale jednocześnie nie polecam z czekaniem na całą trylogię. Oczywiście yy, Mając całą trylogię, zamkniętą historię, o wiele łatwiej sprzedać ją wydawcy niż historię otwartą. Wydawcy wolą historię za- zamkniętą, więc najchętniej oczywiście wydawca by chciał, żebyś wysłał od razu zamknięty siedmioksiąg i żeby on był dobrze napisany, zredagowany, mata, bierz ta, wydaj ta. Oczywiście takich sytuacji nie ma, bo nikt nie poświęci ośmiu lat życia, żeby napisać siedmioksiąg, który potem może zostanie wydany, a może nie. Ja przyznam, wolałbym też wiedzieć zawczasu, czy ma to potencjał, czy nie ma to potencjału, czy ja piszę rzecz, która będzie wydawana, czy piszę po próżnicy. Więc odpowiadając na twoje pytanie, pomijając, że zależy, to również mm, napisałbym tą pierwszą część, konkretnie poprawił, napisał, jakie mam plany na drugą część i trzecią część, zaznaczył, na której części to, to się zakończy, nie może się zakończyć, ale się zakończy. I wtedy wysyłałbym to do wydawcy. Bardzo ważne jest to, żebyś pokazał, pokazała wydawcy, że wiesz, co robisz, wiesz, o czym myślisz. Czy miałeś jakieś odmowy wydawnicze, zanim wydałeś komputerowego ćpuna? Pierwsza była jak, jakiegoś Vanity Pressu i to podziękowałem. Yy, druga była już w wydawnictwie Muza. I to od razu przyjąłem po prostu z miejsca. Pamiętam, że dostałem odpowiedź odmowną dotyczącą komputerowego ćpuna na półtorej roku po tym, kiedy ćpun już był na rynku. I pamiętam, że napisałem bardzo kwiecistego maila dotyczącego odmowy wydania komputerowego ćpuna, że ktokolwiek jest u was w wydawnictwie, niech wejdzie w Google, zobaczy, co ja w tym momencie robię w całej Polsce i zastanowi się, czy podjął rzeczywiście dobrą decyzję, odrzucając mnie po tym czasie. Co według Ciebie jest wartościowsze? Ciekawy pomysł, fabuła, historia, jaka rozgrywa się w powieści, czy dopracowanie jej pod względem stylistycznym, językowym, ortograficznym? Tak jak zawsze mówimy, jest yy, pomysł, fabuła, yy, warsztat. To ja bym to ustawił właśnie w tej kolejności. Najważniejszy jest pomysł. Pomysł na książkę, który poniesie tą książkę bez względu na to, czy ona jest dobrze napisana, czy nie. Bo książka może być kiepsko, napis- yy, kiepsko napisana, kiepska warsztatowo, ale jeżeli ten pomysł będzie mocny, zarezonuje, to sprzeda się ta książka dalej. To pomysł jest tym, co sprawia, że książkę de facto bierzemy do ręki. Yy, czy ta książka jest w, w cyberpunku, czy ta książka jest w steampunku, yy, czy to jest romans. Yy, pięćdziesiąt twarzy Greya de facto sprzedał pomysł, sięgnięcie po gadżety erotyczne, po B D S M. Dana Browna sprzedał de facto pomysł, czyli kod Leonardo da Vinci. Czy Święty Graal faktycznie mógł istnieć? Sama historia jest również niezwykle istotna i to nie jest tak, że sama fabuła się obroni, sam pomysł się obroni. Fabuła jest również bardzo istotna, bo to musi się zazębiać, musi bardzo dobrze rezonować. De facto bym powiedział, że warsztat jest najmniej istotny, bardzo ważny, ale najmniej istotny, jeżeli chodzi o wydanie książki. Książka powinna być Wydawable. Powinna być siedem na dziesięć, jeśli chodzi o język. Tam po prostu to musi się dobrze czytać. Nie musisz mieć y, niesamowicie kwiecistej mowy, żeby z punktu widzenia wydawnictwa być uznanym za y, wydawable. Ja wiem, że bardzo wielu y, fantastów może mnie opluć w tym momencie, że ten warsztat to jest taki najważniejszy, najwybitniejszy, ale terefere, kochani, trzy czwarte z nas czyta, y, można powiedzieć, popówę, która nie jest napisana no turbo jakoś wybitnie. My nie czytamy Murakamiego na rany Chrystusa. I jednocześnie, jeżeli wciągnie nas pomysł, to my te drobne potknięcia językowe jesteśmy w stanie wybaczyć. Najważniejszy jest pomysł, potem fabuła, potem warsztat. Nie zgadzacie się? Dyskutujcie w komentarzach. Szczęść Boże! No a szczęść Boże! Czy według Ciebie pisanie fanfiction jako ćwiczenia ma sens i czy lepiej tytułować rozdziały, czy pisać tylko rozdział pierwszy, rozdział drugi, rozdział trzeci? No to tak, podejrzewam, że piszesz pod Wattpada. Jeżeli chodzi o pisanie samych fanfików, bardzo serdecznie polecam, bo pisanie fanfików wyrabia warsztat, nie jesteś związany emocjonalnie z historią, więc łatwo możesz na przykład zabić bohaterów albo związać w jakiś związek ze sobą, stworzyć jakieś ciekawe wątki, więc polecam fanfiction jak najbardziej. Fanfiction polecam dlatego też, że potrafi nauczyć operowania światem, bo nie będziesz wtedy opisywać całego świata dookoła, tylko przedstawisz tyle informacji, żeby człowiek, który jeszcze tego nie zna, w miarę się w tym odnalazł. I pod tym względem fanfiction jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o rozdziały, no to polecam rozdział pierwszy, rozdział drugi w momencie, kiedy masz kilkanaście tych scen, bo rozdział składa się z kilku scen. A jeżeli każda scena to jest twój rozdział, no to, to po prostu bym nie pisał tych chyba rozdziałów, tylko po prostu jechał dalej, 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 dalej. Co sądzisz o narracji w książce przez kilku bohaterów? Na przykład jeden rozdział opowiada jeden bohater, a potem przeskakujemy na kolejnego i kolejnego bohatera. To jest tak zwana narracja złożona, to jest narracja prowadzona przez kilku narratorów i bohaterów jednocześnie. E, piekielnie trudny zabieg, dlatego że wymaga od autora podzielności uwagi i niekopiowania stylu, dlatego że narracja taka ma sens, jeżeli każdy z bohaterów ma inny styl myślenia, mówienia, jest najczęściej wtedy pierwszoosobowa. Sam podchodziłem do takiego projektu kilka lat temu, próbując napisać takie, taką pogoń za Świętym Graalem i pokonało mnie to po prostu, pokonało mnie to opisywanie wydarzeń z punktu widzenia konkretnej osoby, mając tam chyba sześciu bohaterów. Czy dla Ciebie ważna jest motywacja i wena, czy nie przejmujesz się nimi? Dla mnie motywacją największą jest to, czy y, książka ma szansę zostać wydana, czy książka będzie kontynuowana. Y, na zasadzie, jeżeli projekt jest gdzieś tam zamrożony, y, to mi się szczególnie nie chce y, pisać na, nad takim projektem, nie, nie chce mi się przesiadywać, wiedząc, że to może nie ujrzeć finału. A jeżeli widzę, że coś się ludziom podoba, widzę, że czekają na to, i, i, i wiem, że wydawca też na to czeka, to o wiele większą mam motywację do działania na, na ten temat. Jeżeli chodzi o samą wenę, bardzo rzadko weną się przejmuję. Staram się zawsze wyrabiać w sobie taki nawyk, że ja ogarnę rano swoją, można powiedzieć, kuwetę, posprzątam, zrobię zdjęcia, zrobię media, odpiszę na maile i siadam wtedy do pisania. I no sytuacja, w której nie siadam do tego pisania, no to musi mnie albo naprawdę boleć głowa, albo muszę być naprawdę zarobiony, albo naprawdę zmęczony i wtedy mówię, ok, nic nie wymyślę, trudno, robimy dzień przerwy, zdarza się. Moją motywacją jest dostanie się na tak zwaną stratosferę, jak to Arkady Salski od, yy, określa, czyli do dostania się do pierwszej ligi, jeśli chodzi o yy, pisarzy. Chciałbym stanowić konkurencję dla Miłoszewskiego, chciałbym stanowić konkurencję dla Twardocha i nie stanę się tą konkurencją, jeżeli nie będę pisał książek, jeżeli nie będę pisał, jeżeli nie będę poprawiać. A oni nie spoczywają na laurach, więc jeżeli chcę ich pokonać, to muszę ćwiczyć, muszę trenować, muszę walczyć. I to jest motywacja, która podnosi mnie do działania, choćby nie wiem, co się działo. Tak, jestem zmęczony, tak, mam dużo pracy, ale tam jest Miłoszewski i tam jest Twardoch i oni nie odpuszczają, więc skoro oni jeszcze nie odpuszczają, to ja tym bardziej nie mogę. A jeżeli Piersa nie odpuszcza, to ty także nie odpuszczaj. Czy przez to, że książka zawiera wulgaryzmy, wydawca może jej nie wydać i ewentualnie w jakich gatunkach są dopuszczalne, a w jakich nieakceptowalne i od czego to zależy? Zasadniczo tak, jeżeli chodzi o wulgaryzmy, to właśnie dużo zależy od tego, kto jest odbiorcą tej literatury. Jeżeli piszemy pod czytelnika starszego, który woli obyczaj delikatny, lekki, no to wtedy ten wulgaryzm jest zbędny, aczkolwiek jeżeli mamy trudną sytuację i w tym miejscu trzeba użyć wulgaryzmu, no to używamy tego wulgaryzmu. Jeżeli opisujemy społeczność, która yy, używa polskiej łaciny podwórkowej, no to używamy po prostu tej łaciny. Nie ma nic gorszego niż opisanie w książce brutalnego dresa, który mówi do gościa spieprzaj gogusiu. Ja zdałem sobie sprawę z tego, że kiedy pisałem na przykład yy, liceum ogólnomagiczne i miałem opisywać sytuację, jak porozumiewają się między sobą yy, bohaterzy, komentują na przykład z kim macie język polski albo matematykę, no to uczniowie nie odpowiadają do siebie tam do diaska, do licha orety, tylko z kim macie zajęcia? Z Brońskim. O, to macie przejeb. Rozumiemy, o co chodzi, tak? Wydawcy mogą mieć ale odnośnie twoich przekleństw, jeżeli jest ich dużo albo są nieuzasadnione, Aczkolwiek nie zwraca się na to aż, aż takiej uwagi. Prędzej się reaguje na sceny erotyczne, które gdzieś tam obcinają nam tego dolnego czytelnika młodszego, niż na agresję, na przemoc. Przemoc, tak? Seks? Nie. Ja bym chciała wiedzieć, w jaki sposób planujesz książkę, czy rozpisujesz najpierw wszystkie postacie, które będą w fabule, czy opisujesz świat, robisz plan wydarzeń. Ogólnie interesuje mnie wszystko, co robisz, zanim zaczniesz w ogóle pisać. Postaram się w ogóle zrobić na ten temat oddzielny odcinek, bo ja bym tu musiał dwadzieścia minut na ten temat opowiadać. Przygotuję specjalnie dla ciebie e, materiał dotyczący właśnie tego, jak przygotowuję się do pracy, ale skracając to mniej więcej do takiego sedna, w momencie, kiedy wymyślę jakiś pomysł na książkę, prze- najpierw przedyskutowywuję go z kilkoma znajomymi, najczęściej moimi kochanymi beta readerami z Poznania i y, moją kochaną dziewczyną. Jeżeli odpowiadają mi, że to nie jest takie głupie, jakby się wydawało i że to ma jakiś potencjał sensowny, idę z tą myślą jeszcze do Arkadego i truję tyłek Arkademu, pytając Arkady, co ty na ten temat sądzisz. Następnie zaczynam troszeczkę szukać informacji na ten temat, czy takie książki już się ukazywały, czy takie książki się podobają, czy jest jakaś konkurencja, czy jest jakaś nisza z tym związana, czy to by się ewentualnie sprzedało. Następnie zaczynam właściwie tworzyć świat, tworzyć bohaterów, co to będzie za historia, gdzie ona będzie osadzona, ale to na początku tylko takie za- zagajam sobie, zaczynam tworzyć bohaterów, jakich bohaterów yy, potrzebuję, dokąd ta historia ma zmierzać yy, i co się ma wydarzyć po drodze. Na samym końcu jest ewentualny research, czyli czego faktycznie potrzebuję, żeby zazębić się yy, z tą historią, yy, czy muszę się dowiedzieć czegoś więcej na temat militariów, na temat yy, klimatu, na temat yy, sytuacji politycznej. Przykładowo, jeżeli chodzi o Camgirl, no to czytałem kilka wywiadów, yy, słuchałem podcastów yy, dotyczących sex workingu, yy, artykuły na ten temat, a w przypadku na przykład yy, Battle Royale, no to też szukałem na Kamczatce, gdzie mniej więcej mogłaby być miejscowość, w której zn- znajduje się miejsce akcji. Szerzej o tym jeszcze opowiem kiedyś w żywocie pisarza, obiecuję. Ile wysłałeś maili, zanim odezwało się do ciebie wydawnictwo chętne wydać Bobry i ile czasu minęło od podpisania umowy do wydrukowania pierwszego egzemplarza? Jak wysłałem Bobry, wysłałem właściwie do wszystkich wydawnictw, które interesują się fantastyką w Polsce. To nie jest długa lista, ale wysłałem praktycznie chyba do wszystkich. Odezwali się do mnie z Genius Creation po chyba dwóch miesiącach, czy po trzech miesiącach. Ja też się zapytałem, czy hej, jak tam, jak tam moja książka? Powiedzieli, że się podoba, że chcą ją opublikować. Dogadaliśmy wszystko, można powiedzieć, na targach książki w Warszawie w maju. I książka ukazała się drukiem równo rok później na tych samych targach książki w Warszawie była premiera. Czy chciałeś kiedyś zmienić coś znaczącego w powieści po wydaniu swojej książki? Trudno powiedzieć, bo ja z powieści opublikowanych mam raptem Kosmiczne Bobry, więc dopiero moja twórczość beletrystyczna jak Liceum Ogólnomagiczne, Camgirl, Battle, Battle Royale i inne te, które będę tworzył w tym roku, będą się dopiero ukazywać. Ale czy bym coś zmienił w samych bobrach? E, tak, bo zwrócono mi uwagę, że Jonzi Hamarowicz jest wszędzie opisany jako bober w cylinderku, a de facto maskotka, jak i sama postać Jonziego chodzi w meloniku, więc jest to gdzieś tam błąd, <laughs> który fajnie by było wyjaśnić, ale nikt się na, na to nie zwrócił póki co uwagi. Czy w fabule bym coś zmienił? Zasadniczo nie. Ta książka jaka jest, tak mi się podoba i chyba nieszczególnie bym chciał coś w niej zmieniać. Uuu, this is big one. Jak można rozpoznać, że książka jest już odpowiednia, by móc ją wysłać do wydawnictwa? Osobiście mam z tym problem, bo o ile napisanie mojego, mojej zajęło mi niecałe cztery miesiące, to poprawianie zajmuje mi już ponad rok. I nie chodzi mi o to, że tak długo zajmuje mi drugi draft. Całą moją pracę poprawiłam już ponad dwadzieścia razy, ale ilekroć do niej znowu zaglądam, to dalej nie jestem pewna, czy jest już na tyle doszlifowana. No ja bym powiedział właśnie nie bez powodu jest ta metoda trzech draftów, żeby to wyszlifować konkretnie i dać beta readerowi, bo ty możesz się zapętlić i raz to samo zdanie będzie ci się wydawać dobre, za drugim razem złe, poprawisz i jak wrócisz, to poprawisz i wrócisz do punktu wyjścia. I nie polecam takiego ciągłego, ciągłego poprawiania, bo widzę ludzi, którzy poprawiają książkę po dziesięć razy, przepisują tą ksi- samą książkę po cztery, po pięć razy, twierdząc, że za każdym razem ten kolejny draft, te kolejne napisanie od nowa e, zmieniło totalnie zasady gry. Ja pisząc Camgirl dodałem blisko sto pięćdziesiąt tysięcy znaków, powieść całkowicie zmieniła swój obraz. E, napełniła się, można powiedzieć, fabułą i jakoś to się udało połączyć bez przepisywania całości, więc sądzę, że tobie również to się uda. Naprawdę spytaj o beta readera, nie wiem, wejdź na Marzycieli, wejdź na grupę Pisarskie Olśnienia, jak wydać książkę, jak napisać powieść. To są takie grupy na Facebooku, gdzie ja sam gdzieś tam orbituję. I zapytaj, czy ktoś by przeczytał twoją pracę. Wyślij fragment na agencję literacką Ilios, gdzie też ludzie publikują swoje teksty. Zapytaj, czy by przeczytali twoją książkę, bo najwięcej w tym momencie wyciągniesz z, z tego, jeżeli ktoś obcy spojrzy na twój tekst nowym, surowym spojrzeniem. W przeciwnym wypadku możesz krążyć wokół takiego niewydawania książki, cały czas szlifowania przez kolejne, kolejne lata. Ja mogę śmiało powiedzieć, że w książkach, które już opublikowałem, czy w komputerowym ćpunie, czy w Bobrach, czy w Rybce, również zdarza mi się znaleźć coś, co bym napisał inaczej, ale to już poszło, to jest, trudno, nie można szlifować do po prostu do pożygu. Tyle ode mnie, kochani, jak widzicie, wyszło tego troszkę więcej niż się spodziewaliśmy. Ten materiał, podejrzewam, będzie dość długi, Ale dzięki temu udało mi się odpowiedzieć na wasze najnowsze palące pytania, te najbardziej lajkowane, te najczęściej zadawane. Zastanawiam się, czy podoba wam się taka forma, że Facebook, Instagram, YouTube yy, po kilka pytań, po pięć pytań, czy zadajemy pytania tylko na przykład pod YouTube'em, pod filmikiem i wtedy zbieramy yy, z YouTube'a te najbardziej trafne, najbardziej lajkowane, gdzieś tam te, co najwięcej osób interesują. To też dajcie znać w komentarzu, jaka forma bardziej by wam pasowała. Jeżeli oczywiście podoba wam się to, co robię, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, kupujcie moje książki i rozprzestrzeniajcie te filmiki wszędzie, gdzie się da, udostępniajcie każdemu, kto interesuje się słowem pisanym. Bardzo się cieszę, że ta seria wam się tak podoba. Cieszę się, że już jesteśmy w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I cóż, będziemy kończyć. Z mojej strony to wszystko, kochani. I jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.